Cześć kochani, dzisiaj znowu wracam do zabawy na grupie Paleta Barw z Kasią Kędzierską. Szósta inspiracja Kasi to było Fold Card and Spinner, czyli po prostu fold, czyli że to się tu chyba tak rozkłada, i spinner, że jak się włoży kartkę do koperty, bo to tak, no, przed włożeniem trzeba sobie tutaj to poskręcać, powiedzmy, nie? Jak tak schowamy to do koperty, to ktoś otwierając ma takiego dyndającego ten, nie? On później <laughs> sobie tam lata. Więc ja standardowo przygotowałam dwie prace. Może ta pierwsza, która jest właśnie z papieru skrapowego. To już są takie moje <laughs> ścinki ścinek. Te bombki są w ogóle wycięte z pasków. Tam na paskach tych gratisowych do wycięcia były trzy elementy. Była bombka, był ten hipek i był ten hipek. Ciastek, nie? Więc, że tych pasków <laughs> miałam dużo, no to tych bombek też powycinałam sobie sporo, a ciastki jeszcze myślę, że się zużyją. Spodobał mi się ten motyw tych bombek ze sznurkami tym razem, już nie robiłam tylko kartek, myślę, że tak też jest fajnie. Napis radosnych <laughs> świąt, no troszkę tu przekombinowałam, bo w ogóle wszystkie papiery tuszem Vintage Photo przejechałam po brzegach, a ten niebieski tutaj był taki niepasujący mi kolorystycznie, on był taki chłodny, ten napis też zresztą od Craft O'Clock, więc go też tak przejechałam sobie tym tuszem, więc jest tak z plamami. Nie wiem, jak ktoś ma jakiś pomysł, jak to inaczej można było zrobić, żeby plam nie było, tylko tak jednolitą mgiełkę tutaj, to bardzo chętnie się nauczę, bardzo chętnie posłucham. W każdym razie no jest, tak wygląda moja kartka. Ja ją tu okleiłam papierami, tylko w taki sposób tej harmonijki nie oklejałam. A druga kartka jest w ogóle bez użycia papierów skrapowych. Mam tutaj taką kartkę po prostu białą, bo jak skleiłam na początku tą śnieżynkę, to na bazie mi się tam odbiła, więc obawiam się, że jeszcze może coś gdzieś z tego pudru gdzieś zostawać, więc a że to jest już miejsce przygotowane typowo na życzenia, no to mam taką karteczkę, wiecie, zapobiegawczą teraz <laughs> już, żeby mi się nie zniszczyło, zwłaszcza że tam w środku też mi się poodbijały, chociaż co mi się tu poodbijało? Nie wiem, coś mi się odbijało, też był jakiś taki <laughs> wzór, więc sobie tak pozaklejałam. I teraz do rzeczy. Tutaj nie ma w ogóle papieru skrapowego. Z tyłu jest taka kombinacja totalna, bo ta kartka jest taką właśnie kombinacją. No, tak się trochę pobawiłam. Jak mówiłam, nie ma papieru skrapowego. Jest zwykły biały papier. Tu z tyłu widać, są wyembosowane tak na zimno śnieżynki w papierze zwykłym i lustrzanym. I ten motyw właśnie tu sobie z tyłu wykorzystałam, znaczy tak, no, na tej harmonijce wykorzystałam. Boki w tej harmonijce są wyembosowane z kolei na ciepło, <laughs> więc tam jest pudrem zrobione, żeby, no bo ten biały tak mi się nie, ten jest tym sreberkiem trochę podziałałam. Tu śnieżynka jest, którą dostałam, znaczy dostałam, kupiłam na Dolnośląskich Warsztatach Kraftowych we Wrocławiu takie pudełko, nie wiem czy pamiętacie, pudełko za 50 zł, które tam było warte dużo więcej i tam było takie różności, między innymi właśnie była ta tekturka, więc ja nie mam pojęcia jakiej ona jest firmy, a była duża. Od Craftuli mam śnieżynki, ale nie mam takich dużych, więc tą sobie, przede wszystkim ona tu jest w środku pełna, więc mogłam sobie ten sznurek tam przez środek przeciągnąć. Jest srebrny sznureczek, taki jakiś mi się tutaj ostał. <laughs> Jest papier lustrzany, trochę się nakombinowałam, żeby powiem Wam wyciąć tą literę C <laughs> i tu, i z tej strony, i z tej strony, żeby to taki fajny pasek był. A te śnieżynki są ostemplowane. Mam stempelki takie, nawet nie wiem, czy one są z AliExpress, czy są z Actiona, bo mam je wszystkie po prostu razem śnieżynkowe. I sobie nie mam tuszu do detali, więc to jest tak <laughs> embosowane, tu widzicie, gdzieś tam jeszcze odprysnęło, ale szczerze mówiąc podoba mi się ten efekt, że to nie jest takie idealne. No i właśnie wyembosowałam tu na ciepło, więc jest embossing na ciepło, na zimno. <laughs> Tekturka też jest wyembosowana z dwóch stron. Co jest? Napis Wspaniałych Świąt, podniesiony też na papierze lustrzanym. I to chyba tyle, nie? <laughs> Aha, jeszcze chciałam powiedzieć, bo Kasia, już pomijam fakt, że znowu zrobiłam w formacie 14 na 14, więc ja modyfikuję trochę te schematy Kasi. Z tyłu jest, to wygląda, jakby nie było oklejone, ale to jest oklejone białym papierem, bo tam jest ten sznurek. Kasia go tak obwiązywała dookoła. Mi się ten efekt średnio podobał, więc ucięłam na równi z tyłu ten sznurek i zakleiłam go papierem białym, więc myślę, że nie powinien wypaść. <laughs> Mam nadzieję, że nie wypadnie. No tak już to chwilę u mnie stoi, więc mam nadzieję, że się nic z tym nie będzie działo. Całkiem fajny jest ten efekt, podoba mi się, więc jak to sobie tak to się tworzy, to będzie miał taką śnieżynkę dyndającą. Trochę żałuję, że nie mam srebrnego wosku, bo bym sobie te boki tekturki też pociągnęła na srebrno, a przy embossingu no to bym się zajechała, jakbym chciała tam w te wszystkie <laughs> zakamarki wejść tuszem. Nie wiem, jakbym to miała zrobić. No nie mam takiego tuszu, nie wiem, w pisaku, może by to tam się dało w pędzelku jakoś. No, ale tak się tu prezentuje. To jest miejsce przeznaczone już typowo na życzenia. I tak to by było na tyle, jeśli chodzi o dzień szósty. Kartka taka, no, z papierów skrapowych, z resztek gratisów i w ogóle. A tu jest kartka kombinowana, zabawowa, trochę embossingu na ciepło, na zimno.
Jakieś takie, no i bez użycia papieru skrapowego, więc... Bo mi się już naprawdę kończą mi się te gratisy, jak tak spojrzałam, wydawało mi się, że mam ich tak dużo, jeśli chodzi o świąteczne, nie? Bo tych zwykłych no to mam. Tu Kasia mówiła, że nie trzeba robić świątecznych kartek, ale no kiedy mam robić świąteczne kartki, jak nie teraz, więc <laughs> teraz korzystam. I teraz wykorzystuję te gratisy właśnie świąteczne. A jeżeli będę chciała później, wiecie, no to już mam przetarte szlaki, zawsze mogę sobie takie kartki też na inne okazje zrobić. A na razie jedziemy ze świątecznymi, więc dzień szósty, wyzwanie <laughs> numer 6 uważam za zakończone. Tak, czyli teraz jeszcze zostały mi 4. Trochę tego jest, czasu ubywa, ale może zdążę. Mam nadzieję, że zdążę. Dobrze, to do zobaczenia, pa pa!